Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
W sumie wiem, jak Spider-Man nie był. Kury się, co jest?
O Boże.
O mój Boże.
Tato!
Sy. Boże!
Jimmy!
Tato!
Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy!
Waliło mu.
Jimmy, nie podchodź! Jimmy, ostrzegam cię! Nie rób tego! Idź.
Najwyżej kogoś potrącimy. O, ale... Dobra. O. Uratowani.
Już dobrze, już dobrze, kochanie, jest okej. Hej! Potrzebujemy pomocy. Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę. Okej.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, co z wujkiem?
Ale... Tak jest.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko... Nie.
Ale dostaliśmy stary.
Proszę, nie. O nie. Sara? Przesuń rączki, skarbie.
No.
Wiem, kochanie, wiem.
Gierkę nie grałem, ale oglądałem serial i w sumie to mnie ma hypowało.
Posłuchaj mnie. Wiem, że boli, skarbie. Nic nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli. Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara? Kochanie. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę. Proszę.
Ciekaw jestem, czy będzie właśnie więcej, tak gdzie ja chodzę, czy więcej cutscenkowa to jest gra. Właśnie fajnie, jak jest tak mniej więcej, to dobrze właśnie rozprowadzone w grach, bo ja na przykład lubię dużo cutscenek, ale pograć też wiadomo fajnie, bo jednak to jest gra.
Trzeci posterunek jest otwarty.
Niedługo zaczyna się godzina policyjna.
Rano dostałam papiery.
Siema, ziomek.
Wyznaczyli mnie do prac na zewnątrz.
No to git, że jest idealnie.
Uwaga! Mieszkańcy zobowiązani są do noszenia przy sobie dokumentów i okazywania ich na żądanie personelu służb porządkowych.
Ale
Patrz, nie otworzyli jeszcze.
mam brykę.
Pewnie znowu brakuje jedzenia.
Mam kolejka. Taki ziomek sobie biegnie. Pa, zaraz robię na solówę do niego idę. Będzie jakaś reakcja? O! Fajne. Spróbuję zgadania podczas gry. Czaję. <laughs> Śmiesznie jakby był, był, był trzeci dead, nie?
Kolejni ludzie się zarażają.
To znaczy, że coraz więcej osób wymyka się na zewnątrz.
Tak, przejmuję tą brykę.
Załatwiłam nam nowe papiery. Przejdziemy drogę.
Właśnie wchodzę, dobra.
Zatłukli ich.
Tylko spokojnie.
Ja biegnę, biegnę już. Co ty? Tak stoisz. A, przed siebie, dobra. Jakaś łapóweczka, coś tego typu.
Dokumenty. Proszę. Czego tu szukacie? Wolny dzień. Odwiedzam kolegę. Dobra, wchodźcie. Dzięki.
Ło.
Uciekajcie, szybko! Zamykaj! Świetliki! Kurwa,
Joel, chodź, wiejemy stąd.
Uwaga!
No. S spacja.
Joel, idziemy, chodź!
O, i tak mogę ciągle?
Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
Mogę, faktycznie, fajna mechanika.
Uwaga! Punkt kontrolny numer pięć jest zamknięty do odwołania.
Droga wolna. Idziemy.
Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
Dobra, wchodzimy. Zamykaj drzwi. Fuck.
Na tą łatwą drogę szlag trafił. Opatrzany, okej?
siedem, wybierz apteczkę, przytrzymaj, by się wyleczyć. Dobra.
Zamknął wszystkie punkty kontrolne. Musimy pójść naokoło.
Jasne.
Ej, Tess, widzisz to gówno?
Byłam tam. Jak tam we wschodnim tunelu?
No dobra, niech ci będzie, no.
Ej, czysto. Użyłem go. Nie ma patroli. A ty dokąd?
Z wizytą do Roberta.
Ty też?
A kto jeszcze go szuka?
A, Marlene wypytywała o niego. Chciała go znaleźć.
Marlene? A czego świetliki chcą od Roberta?
E, zniszczone.
Myślisz, że mi powiedziała?
Co jej powiedziałeś?
Prawdę. Nie mam pojęcia, gdzie się zaszył.
Słusznie. Dobra, trzymaj się z dala od kłopotów, okej?
A czy to, że mam laga w grze, to tak, ale
Wojskowi niedługo będą tu szaleć.
Tak, na razie.
przed mi się nie wydawało, żeby to dużo zmieniło bardziej, to rozumiecie. Mi się wydaje, że to bardziej F P S-owo gdzieś tam.
Marlene szuka Roberta?
Ale dobra, jakby no zmieniłem, już mniejsza o to.
Co o tym myślisz?
Nie podoba mi się to. Musimy go znaleźć, zanim zrobią to świetliki.
<laughs> Git. O, jest.
To tutaj
Co to jest?
Cześć, co tam słychać?
zaczyna się robić gorąco. A jak tutaj?
Cicho, ani śladów wojskowych czy zarażonych.
To chciałam usłyszeć.
Ale Hawira, elegancka kuchnia tutaj.
Joel, pomóż mi z tym.
O tu, dobra. Bierzemy. Telewizja jest, kablówka.
Uważajcie na siebie.
Niech się stanie światło.
Nie wiem, dwieście sześćdziesiąt. No P S jest po dwadzieścia euro. No tak, P S na P S jest trochę inno też, nie?
Powinni tu wrzucać, czego popadnie.
Tego trochę gorsza jakościowo.
Bierzmy nasz sprzęt.
No ale to, to trzeba mieć P S, jeszcze to płacić za P S-a.
Cały czas leżą tu nasze plecaki.
Uuu, pistolet.
Mało amunicji.
Czyli nie możesz pudłować.
Maska gazowa. I coś jeszcze. Ho, ho! Ale ma faktycznie mało tej amunicji. Lewym przeładuj.
Dobra, kowboju.
O, dobra.
Podsadź mnie.
Dawaj.
Gotowy?
Tych shaderów nie miałem wcale.
Tak jest.
Może, nie, może miałeś grę odpaloną po prostu jakby przez jakiś czas tak o. O coś, dobra, dawaj mi łapę.
Chodźmy.
I hopsa.
Zaraz tutaj przez dziurkę.
Dobra.
A ciekawy jestem strzelania. Jak, jak tak szczerze.
Uważaj.
O.
Zawsze uważam.
To podchwytliwe pytanie.
O, hedzik zaraz będzie. Jak najwięcej zrobić bez używania broni? Daję. Dobra.
Dawno nie byłem na zewnątrz.
Prawie jak randka.
No cóż, jestem romantykiem.
Tak, to widać.
Ustawienia ewentualnie sobie porobię później, jak już będę wiedział, do czego co muszę
Gdzie drabina?
Musi być gdzieś tutaj w okolicy.
robić. Koniak ty tylko mi się szybciej wcale czytało, bo nie byłem na ta altabie. O. No to zaraz się przekonam. Yy, jakie strzelanie. Co? No mi się... Czekaj. Co miałem zrobić? Zgubiłem się. Powtórz mi. O, może tej drabiny użyć. A.
Jest!
Dobra.
Super, przynieś ją.
Idziemy. Gdzie to postawić? A pod to. Stawiamy.
Damy przodem.
Dama. Chyba mnie z kimś pomyliłeś.
Plus spacja.
Rzadko się mylę.
A.
Tędy. Tędy.
Dobra. Mm. O, tu ciemno.
Myślisz, że Robert wciąż ma naszą broń?
Lepiej, żeby miał.
Jak już odzyskamy, to warto bez problemu go rozładujemy.
Dobra.
A propos, kiedy kolejna dostawa?
Trzeba by włączyć latarkę. A.
Lee ma ponoć załatwić więcej leków i amunicji w przyszłym miesiącu. Czekaj! Zarodniki.
Jakie zarodniki? A. Mogę strzelać?
Skąd one się biorą do cholery?
A nie mogę strzelać.
Ostatnio było tu czysto.
C klucz, kucnij. No to
Coś się tu rozpyla. Ostrożnie.
co?
Mamy winnego.
U.
To świeże zwłoki. Oczy dookoła głowy.
Ten ziomek dawno się nie kąpał. Tak, taka grzybica go dotknęła. Jak będziesz miał miejsce na broń, możesz...
Przyciśniemy się tędy.
Nic ci nie jest?
Ta... Ten cholerny sufit się wali. Uważaj!
Jak być?
Tędy.
Czekaj. Musiałem sobie spauzować, żeby mieć pewność.
Spokojnie. Jest! Ostrożnie, ostrożnie.
Maska mi się zepsuła. Proszę, nie chcę się przemienić.
Dobra. Nie no.
Co chcesz zrobić?
Muszę? A jakbym zmisował? No to chyba będę musiał po prostu dać inny strzał. Dobra. Ale dostał. Ta gra ładnie wygląda i dobrze chodzi, nie?
Spadamy.
A chyba narzekałeś, że słabo zoptymalizowana.
Słyszysz?
O kurczę. O, normalnie jak ten. Daredevil. Dobra. Jeden leży. Mogę jakoś ich pominąć? Oj, lag. Dobra. Idziemy na górę. Idziemy na wolność. Dobrze przeczytałem chyba. Znaczy by nie mógł tu pójść. Ale tam Melina była. Jakieś bajorko.
Świeże powietrze. Właśnie dlatego lubię być na zewnątrz.
Tutaj, dobra. Hedzik, pyk. Właśnie mówiłem, że miałem y, większość na bardzo wysokiej.
Tędy.
Pisało mi tak jakoś sześć i tak czterdzieści F P S było. Nie wiem, ile ma teraz F P S-ów.
Zasłoń wejście.
Ale no grafika jest ok, a, jak, a czuję, jakbym miał na trzydzieści F P S-ów. Tu jest gdzieś save? O Boże. No to resecik. Ale się odwaliło. Dobra, wywalona. Ten save.
Cholera, deska spadła.
Jaka równowaga, no. Szybkości trzeba reklamować, o.
Sprawdźmy, czy w pobliżu nie ma żołnierzy.
Czysto, chodźmy.
Pyk.
Wchodzimy. O!
Zamknij.
Tak się to robi.
Podnieś tę amunicję. Na pewno się przyda.
O! Ammo. Tu też.
Hej, mały.
Dobra. A nie mogę broni wyciągnąć.
Sprawdź, czy droga wolna.
Przemyśleli to, nie?
Żadnych żołnierzy czy ludzi Roberta, okej?
O! O, to jest takie.
On wie, że do niego idziemy.
Mm, to tylko dodaje pikanterii.
Nie mogę wyciągnąć broni teraz.
Dobra, chodź.
Hej, Tess, hej, Tess! Hej, ślicznotko, co tam? Masz jakiś towar?
Nie teraz, Terence.
Nie, nie, spoko, spoko, spoko. Mam
Ćpun.
Nie teraz.
towar.
Słyszysz?
Okej. Rozumiem. Nie ma co być biały.
Psy. A to ryneczek Lidla.
Rok tętni życiem. Od wiosny pełnej nowalijek przez soczyste owocowe lato, aż do bogatej polskiej jesieni i zimy pachnącej mandarynkami. Chociaż zmieniają się pory roku, nie zmienia się olbrzymi wybór warzyw.
O, to jakieś fajty, Fame M M A.
Próbuje wynieść rywala. Nie łap siatki, nie łap siatki! Nie łap siatki!
Malik, siadaj.
O, sorry, Tess. Nie wiedziałem, że jest z tobą. Chodźcie.
<laughs> Jakiego mnie chce? Kolejny ochroniarz. Dostałby z gnata, to do tego.
Co to?
Jeszcze tam.
Czarodzieje, nie pytaj.
Tam. S... <laughs> Aha, to pamięć czekałem. Bombastycznie. Ale możemy iść dalej, nic tu nie ma. O!
Szukam Roberta. Przechodził tędy?
Pół godziny temu poszedł na nabrzeże.
Mhm.
Tam jest.
Ale świat. Porąbany. Pyk. Więc pozwalam filmy, proszę czekać. Jak chcesz współpracę wy. <laughs> O! Gang.
Przepuśćcie nas.
Radzę wam zawrócić i wracać tam, skąd żeście przyleźli.
<laughs> No chyba ci się łysy coś pomyliło, nie?
Nic do was nie mamy. Przyszliśmy po Roberta. Możemy to rozegrać pokojowo.
W tył zwrot i wypierdalać.
Nie ruszę się stąd bez Roberta.
Rozjebie ci łeb, suko, jeśli zostaniesz tu choćby chwilę dłużej. Rozumiesz?
Jebać to.
Chować się!
U.
Gotowy?
Tak.
Będę cię osłaniać.
<laughs>
Zajdź ich z boku.
A jakie chowanko? Coś tego typu? A, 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 a! O Boże. A, nie, dobra, nie, no czekaj, jak się kuca? <laughs> Jak się kuca? Nie tak miało wyglądać. Resecik chyba. Punkt kontrolny wczytujemy. Nie be... Jesz... Jeszcze raz. Zaraz pewnie napiszę scale, to ja sam siedem przypomniało mi się. O mój Boże! Pyk, pyk. Ło. Dobra, jeden. Pyk, łysy. Masz.
Stary, może się jakoś dogadamy, co?
Dobra. No jasne. Dobra. Nie, zostaw. Niech żyje, niech żyje, dam mu żyć. Ale, ale mu bombę zaraz sprzeda, nie?
O kurwa, nie, nie zabijaj mnie, proszę, błagam mnie!
Coś czuję.
Nie, nie.
<laughs> Ej! Ham! Dobra, czekaj, trzeba apteczki użyć.
Dobra robota, kowboju.
Nie mam.
I wzajemnie. Skąd on do cholery wytrzasnął tych ludzi?
Jaki U F O Gaming?
Robert to spec od wystawiania czeków bez pokrycia. Ukróćmy ten proceder.
Dobra.